Większość tego budynku no, to były magazyny aktowe, w których był przechowywany zasób Archiwum Państwowego. I tak jak jesteśmy tutaj na dziedzińcu, to właściwie całe to skrzydło, które jest naprzeciwko mnie, to była właśnie, całe piętro to było zajęte na magazyny aktowe i tam się znajdował najcenniejszy zasób Archiwum Państwowego, akta XIX-wieczne. I także na piętrze, tutaj w tym głównym korpusie, od właściwie jak klatka schodowa, to druga połowa też tego właśnie budynku się znajdowała archiwalia. I tutaj jeszcze, jak jesteśmy w tej oficynie, to na piętrze była pracownia konserwacji materiałów archiwalnych i tu trzeba powiedzieć, że koleżanki, które pracowały tam, to naprawdę w bardzo fatalnych warunkach pracowały, w szczególności latem, tam temperatura nigdy nie spadała poniżej 30 stopni. Więc w takim piekarniku siedziały, no ale jak się mówi, że takie dogodne warunki, więc była tutaj też, archiwum korzystało z pomocy więźniów osadzonych w radomskim więzieniu. I tutaj panowie też tam mieli taką swoją kanciapę i się okazało, że już jak ja pracowałem, że tam na strychu było no dość ciepło, dogodnie, więc założyli plantację marihuany. Tak, pracownicy, tak, więźniowie, którzy przychodzili, no doglądali tego, no nikt tam za bardzo się nie interesował, co tam się dzieje i któregoś razu właśnie ktoś właśnie z obsługi zobaczył, że no jest tam kilka ładnych krzaczków posadzonych, no i po prostu przyjechali panowie, zlikwidowali no i plantację i już więcej nie przyszli. Nie przyszli już panowie osadzeni pracować tutaj w naszym archiwum. Już jesteśmy. A, i tutaj jeszcze ktoś się pytał, gdzie te kury były hodowane. To tutaj trzeba było pójść za, bo tam jeszcze jest taki zaułek. I tam właśnie był wybieg dla kur. No tutaj jeszcze no, wzdłuż tego budynku właśnie rosły drzewa owocowe, wiśnie, jabłonki, śliwy. No, te mówię, że się załapywali na te owoce bez przerwy. A zasób, który tutaj był trzymany właśnie w tej oficynie, to był głównie zasób archiwalny drugiej połowy XX wieku. Więc przechowywane były tutaj akta Partii Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, akta Gminy Rad Narodowych, Rad Narodowych, Urzędu Wojewódzkiego Radomskiego, akta przedsiębiorstw budowlanych, przedsiębiorstw właśnie terenu Radomia, Archiwowego Województwa Radomskiego.
Dobrze, szanowni Państwo, przejdziemy teraz wszyscy razem do sali i w tej sali się
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, słychać mnie dobrze? Nie słychać mnie? Ja będę mówił bez mikrofonu może. Tak? Dobrze. Raz, dwa, raz, dwa. Słychać? O, jest, wraca do mnie dźwięk, to znaczy, że jest mikrofon. Dzień dobry Państwu. Bardzo miło widzieć Państwa tak bardzo serdecznie w ogóle i tak licznie, że tu jesteście. Wiadomo, był mecz, Radomiak przegrał 2-1 niestety. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Państwa tutaj. Powiem szczerze, że zostałem poproszony o to, żeby oprowadzić Państwa jako po tych miejscach niedostępnych. To chciałem na początku obalić ten mit. Jest to miejsce bardzo dostępne i bardzo otwarte. Witam Państwa w siedzibie Hufca ZHP Radom Miasto, ale w takim miejscu, które nazywamy Przystanek Wolność. Przystanek Wolność, ponieważ jest to wyjątkowe miejsce na mapie Radomia, ale i myślę, że Polski, warto o tym powiedzieć, ponieważ znajdujemy się w budynku oficyny ratusza, gdzie w 1918 roku w tej części, w chwili obecnej tu, gdzie jesteśmy, to były drewniane wozownie i z drugiej strony zaraz, gdzie będziemy zwiedzać ekspozycję, to były drewniane wozownie, ale ta część, przez którą wchodziliście, korytarz, który szliście, jeszcze przed remontem tego budynku widać było, jaką pełnił funkcję pierwotnie. Otóż to był radomski odwach, czyli tu mieściła się straż garnizonu radomskiego. Jednocześnie pomieszczenia na parterze były celami. I to akurat ciekawe jest, że tak powiem, konserwator pozwolił na wymontowanie okien i zamontowanie zwykłych okien, ponieważ jakby byliśmy przekonani, że będziemy mieli ekspozycję właśnie w celach dawnych carskich. No nie ma ich, w związku z tym inaczej dostosowaliśmy nasze miejsce działania. Jednakże warto o tym pamiętać, to jest miejsce odwach, w którym Józef Mariański 2 listopada 1918 roku razem z żołnierzami PŁW i harcerzami Związku Harcerstwa Polskiego rozbrajają to miejsce, czyniąc je wolnym, pierwszym miejscem wolnym, uwolnionym wyzwolonym od zaborców w Radomiu, ale też, jak z historii wiemy, Tworząc podwaliny do Republiki Radomskiej, która jest pierwszym wolnym miastem przed jeszcze odzyskaniem niepodległości. A zatem projekt, który tu staramy się realizować, to Przystanek Wolność, parafrazując słowa przypisywane niesłusznie Józefowi Piłsudskiemu, ponieważ on ich nigdy nie powiedział, ale tradycyjnie mówimy o tym, że powiedział, że z tramwaju z napisem socjalizm wysiadł na przystanku Niepodległość. My zwracamy uwagę tutaj na to, że niepodległość to nie wszystko. Ona jest bardzo ważnym elementem takim geopolitycznym, natomiast z punktu widzenia każdego z nas osobna ważniejsza jest wolność. Korea Północna jest niepodległym państwem, a jakoś nie garniemy się, żeby tam wszyscy żyć. I wolność, w zasadzie tam nikt nie ma wolności, nawet myślę, że ci, którzy pełnią tam władzę, są zniewoleni w jakiś sposób. W związku z tym chcemy mówić więcej, chcemy świadomego uczestnictwa w takim życiu społecznym, więc propagujemy tutaj takie działania wolnościowe. To miejsce, w którym się znajdujemy, to jest największa sala w tym budynku i nazywamy je Kinem Wolność i tutaj puszczamy filmy o tematyce niepodległościowej, wolnościowej. Teraz podzielimy się na grupy, przynajmniej dwie. Jakoś się ściśniemy w następnym pomieszczeniu i tutaj pierwsza część przez 20 minut obejrzy jeden z filmów na temat Radomia i Radomian w walce o niepodległość, w zasadzie w obronie niepodległości w 20 roku, a część pójdzie ze mną zwiedzać i potem zrobimy zamianę, druga grupa przyjdzie tutaj obejrzeć, a my będziemy zwiedzać. To też przystanek Wolność, dlatego, że najbliższa ulica, którą się wchodzi, to jest ulica Wolność i też przystanek Wolność na ulicy Reja. W związku z tym też można geograficznie sobie to wszystko połączyć. I także staramy się, żeby to było miejsce naprawdę wolne i otwarte. W związku z tym tu jedna z pań się pytała, kiedy przewodnicy znowu PTTK-u przyjdą oglądać filmy, więc niebawem przyjdą. Wystawa, którą Państwo zobaczą, ona jest dostępna. Jeżeli ktoś się z nami skontaktuje, to umawiamy się na to, że można przyjść i zwiedzać w godzinach pracy hufca. Jest to bezpłatne miejsce do zwiedzania, do bycia. Poza tym, że mamy tutaj hufiec ZHP Radom Miasto, to jest też tutaj Uniwersytet Trzeciego Wieku. W związku z tym za dnia spotykają się tutaj seniorzy, na przykład ucząc się języka angielskiego, a z drugiej strony po południu przejmują tutaj władzę harcerze i tak sobie prowadzimy tę sztafetę pokoleń Radomian I działamy. Natomiast lada moment, w zasadzie już od zeszłego tygodnia, jakby siedzibę ma tutaj sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc wszystkich chętnych od razu zapraszam do tego. Od poniedziałku przez stronę internetową Hufca będzie można zapisać się i zostać wolontariuszem tegorocznego finału. Gramy 26 stycznia. Koncert będzie na rynku, będą działania też w Kamienicy Deskurów. W związku z tym od razu w tym miejscu poczynię taką autoreklamę i zapraszam do wspólnego działania. To teraz byśmy się podzielili i część osób zostanie tu. Nie wiem, jaki klucz przyjąć tutaj. Ci, którzy są bardziej z tyłu, to wyjdą za mną, a ci, którzy zostaną z przodu, to chciałem powiedzieć, że po prawej stronie za pianinem jest około 25 krzesełek. Ja wiem, że nie wszyscy, ale można je wziąć, one są rozkładane, usiąść. A tu będziemy wyświetlać film. Film, który Państwo zobaczą, to jest film, który jest produkcją naszą radomską. Ja byłem kierownikiem produkcji i producentem tego filmu. Reżyserem i scenarzystą był Przemysław Bednarczyk. Zbieżność nazwisk nieprzypadkowa, mój brat. Jakby od lat wspólnie tworzymy filmy i tak jak mówię, to jest Radomianie dla Niepodległej, film, który powstał na 100. rocznicę odzyskania niepodległości. Był w trzech częściach. Pierwsza część była o wyzwoleniu Radomia, druga część o tym, jak radomianie wzięli udział w obronie, no i w ogóle o Republice Radomskiej. Druga część była o tym, jak ten pułk radomski wyjechał wesprzeć Orlęta Lwowskie, a trzecia część jest o wojnie polsko-bolszewickiej i o bohaterach radomskich i z Radomiem związanych z wojną polsko-bolszewicką. Film trwa chyba 25 minut, więc to jest taka rzecz, że w tym czasie się zaraz zamienimy i tak działamy. Dobrze? Okej, to ja puszczam film.